Nie polecam, bo można po prostu tutaj paść ofiarą hazardową, ale jak widzicie, mi te tradingi jakoś wychodzą, także ja sobie coś zysku tutaj zrealizowałem, a dodatkowo właśnie puściłem shorta i pobawiłem się też tutaj na giełdzie. I zaraz Wam pokażę, co ja tutaj wytradowałem. Sprzedałem, kupiłem, sprzedałem, kupiłem, pobawiłem się tutaj trochę właśnie w kupowanie, sprzedawanie i shortowanie tego wszystkiego, zarówno na spocie, jak i tutaj właśnie bawiłem się na futures. Nie polecam, bo można po prostu tutaj paść ofiarą hazardową, ale jak widzicie, mi te tradingi jakoś wychodzą, troszkę tutaj powoli dłubię, tak za stówkę, dwie, czasami więcej, czasami mniej, po prostu staram się tutaj bawić. Ja nie jestem jakimś turbo traderem, ale czasami się lubię tutaj pobawić, troszkę tutaj hajsu udało się zarobić. To tak trochę się pochwaliłem, że czasami coś tam traduję.